Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mezo, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj chciałbym poruszyć przede wszystkim temat Varusa, a dokładnie sytuację, w której jest zamieszczany nawet główny właściciel M T A for Life. Jeżeli zostawicie pod tym materiałem osiemdziesiąt łapek w górę, ja zabieram się za nagrywanie kolejnego materiału. Tyle ode mnie, enjoy. Analizując dwa materiały odnośnie całej sprawy związanej z banem Varusa oraz ingerencją w tę sprawę for Life'a, chciałem wam przedstawić cały mój pogląd odnośnie tej sprawy. TheVarus otrzymał global bana na całe M T A, czyli tak zwaną permanentną blokadę na wszystkie serwery M T A. Globalny ban, który otrzymał TheVarus, prawdopodobnie nie da się go ominąć zwykłą wymianą dysku, gdzie po prostu tak można było zmienić swój serial. Generalnie jeżeli dostaniecie bana na jakimś serwerze typu pylife, by ominąć blokadę, wystarczy po prostu wymienić dysk, a nasz serial ulegnie zmianie i możemy ponownie zagrać na tym serwerze. Szperając po internecie natknąłem się na wiadomość, w której jeden z twórców M T A napisał, że niedługo zostaną zastosowane środki, które będą miały na celu to, że jeżeli TheVarus zmieni serial, automatycznie zostanie on zablokowany, a globalny ban po prostu zostanie na zawsze. Przechodząc do sedna, blokada, którą otrzymał TheVarus, została nałożona z powodu zmiany serialu oraz używania bota mającego na celu uzyskanie korzyści na danym serwerze, przy tym psując gospodarkę na serwerze typu for life czy chociażby pylife. Szperając po internecie, doszedłem do informacji, że TheVarus w przeszłości używał jakiegoś oprogramowania odnośnie zmiany serialu, a nawet i bota mającego na celu ułatwić sobie rozgrywkę. Generalnie, analizując sprawę odnośnie bota, natknąłem się na pewną konwersację w filmiku Varusa odnośnie płatnej reklamy LegitCheck M T A. Zaproponowali oni mu dwieście złotych w zamian za przetestowanie ich bota oraz stawienie stawki na YouTubie, gdzie po prostu ten bot miał być na kopalnię, gdzie generalnie sam TheVarus stwierdził, że nie odpalał on żadnego bota. Twierdząc także, że odrzucił całą propozycję odnośnie reklamy bota, gdzie także szukając po internecie natknąłem się na ciekawy komentarz, w którym ktoś poruszył temat tego bota oraz jego oferty, która dawała strona LegitCheck M T A. TheVarus w swoim materiale twierdził, że za całą sprawą odnośnie bana stoi Zbyk, który jest właścicielem For Life'a, a rzekomym powodem, dla którego miałby on udupić Varusa, było po prostu chamskie pozbycie się konkurencji. Jak dobrze wiecie, niebawem miał wystartować serwer, którego właścicielem był TheVarus. Wokół owego serwera był duży szum oraz zainteresowanie całym projektem, co mogłoby znacząco wpłynąć na serwer for life, gdzie po prostu to gracze z owego serwera mogliby pójść za youtuberem na jego serwer. Także natknąłem się na wiadomość, w której Zbyk przyznał, że osobiście jest powiązany z banem nałożonym na Varusa, aczkolwiek bez żadnych dowodów i mocnego stanowiska, które ktoś przedstawia, TheVarus za darmo by bana nie dostał. Sam czytając apelację odnośnie bana Varusa, trochę zdziwiłem się w tym, gdy po prostu on napisał, że nie używał żadnego bota, lecz może przyczyna leży po stronie używania V P N a, gdzie po prostu go używał. Najbardziej zdziwiło mnie jedno zdanie, które po prostu mogłoby mieć na celu wywarcie wpływu na deweloperach M T A to, by po prostu TheVarus otrzymał bana. Rzekomo twierdził, że zaprasza on wiele nowych osób do grania w grę M T A, gdzie po prostu chciał, że tak powiem, chciał po prostu wywrzeć presję na deweloperach M T A, by po prostu otrzymał bana.
Osoba banująca Varusa zamieściła także swoją wypowiedź, w której napisała, że uważają, że na sto procent, na sto procent jest on zaangażowany w ogromny program, który ma na celu zaszkodzić serwerom takim jak four life czy pylife. A argument, który popiera to, to popularność, dzięki której może po prostu osiągnąć naprawdę podwójny program testów tego typu oszustw. Sami także napisali, że mimo wszystko dla nich jest on po prostu zwykłym graczem, który zrobił złe rzeczy i za to został ukarany. Także Dutchman napisał o tym, że to, co napisał, pozwoli ślepym naśladowcom, czyli widzom Varusa, otworzyć oczy na manipulację, którą wokół nich robi sam youtuber. Także na dzień dzisiejszy wiem tyle, że sam Dutchman napisał, że i sam w głębi duszy zna bardzo dobrze te powody. Teraz przedstawię wam screenshoty jego wypowiedzi, zastopujcie sobie i je po prostu sobie przeczytajcie. Generalnie sam nie trzymam żadnej strony, aczkolwiek chciałem wam po prostu przedstawić moje stanowisko odnośnie całej sprawy. Dajcie znać w komentarzu, co sami o tym sądzicie i czy jesteście jednak za tym, że TheVarus dostał słusznego bana, czy też nie. Ja osobiście myślę, że mając taką widownię, po prostu manipulację wobec ludzi, że ban jest niesłuszny, jest po prostu mega, mega, ale to mega łatwa w osiągnięciu. W tym materiale to byłoby na tyle, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli zostawicie pod tym materiałem osiemdziesiąt łapeczek w górę, ja zabieram się za nagrywanie kolejnego materiału. Tyle ode mnie, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.